Siema, pokażę Wam dzisiaj, jak stworzyć w szybki sposób nadruk na koszulkę i zrobić jego wizualizację, którą właśnie teraz widzicie na ekranie. Także zapraszam. Ok, co potrzebujemy? Żeby zrobić wizualizację, potrzebujemy mockup. Będziecie mieli oczywiście link w opisie, więc będziecie mogli sobie ściągnąć. I potrzebujemy coś, co będziemy nadrukowywać. Ja tu mam już gotowy projekt, możemy go stworzyć sami. Jeżeli będziecie chcieli, pokażę Wam, jak takie rzeczy się robi. Więc tutaj nie ma problemu. Ja ściągam gotowy, wektorowy, co ważne. Tutaj jest logo Virtusów Pro, więc będziecie widzieli, jak można sobie wydrukować koszulkę właśnie z takim logiem. Dobrze, czyli pierwsze co musimy oczywiście otworzyć Photoshopa na przykład. Tworzymy nowy plik. Rozmiary nadruków są różne. Rozmiary nadruków są różne, ale standardowo jest to kartka A cztery, jest to rozmiar A cztery, więc taki też sobie zróbmy. Czyli najlepiej tutaj możemy, jeżeli macie nową wersję Photoshopa, możemy tutaj sobie wybrać format A cztery z druku. Druk A cztery. Mamy tutaj od razu rozmiary. Ważne, żeby paletę kolorów zmienić na cmyk. I create dajemy. Ok, widzimy to pole, które możemy zapełnić jakimś projektem. Dodajemy, przeciągamy po prostu sobie projekt, który chcemy wrzucić na ten nadruk. Ja mam tutaj logo, ono jest wektorowe. Dlaczego wektorowe? Ponieważ grafika wektorowa nie traci na jakości przy powiększaniu i tak dalej, więc jak najbardziej nada się do takich rzeczy. Wtedy nadruk będzie wyraźny, nie będzie żadnych pikseli widać, więc to jak najbardziej. Ok, nie chcemy go takiego bardzo dużego, więc troszeczkę sobie zmniejszmy. I powiedzmy, jak ten obszar A cztery jest w centralnej części koszulki, ja go chcę troszkę w górze, mniej więcej w okolicach klatki piersiowej, więc dam go tutaj. Ok. Dobrze, super. I teraz co musimy zrobić? Jedyne co musimy zrobić, to wyłączyć tło. Widzicie, teraz samo logo jest na nie bez tła, jest na przezroczystym tle, że tak można powiedzieć. Jak sprawdzić jego jakość teraz? Możemy kontrol plus sobie poprzybliżać i zobaczyć, że tutaj widzimy, wszystko jest fajnie, fajnie widoczne, nie ma bardzo jakichś pikseli, więc na tym obszarze A cztery to powinno się wydrukować naprawdę fajnie i czytelnie, więc jak najbardziej. Dobrze, teraz musimy ten plik zapisać jako P D F. Bo raczej drukarnie potrzebują plików P D F, czyli plik zapisz jako, wybieramy P D F, zapisujemy sobie go gdzie tam potrzebujemy, warstw nie musimy zapisywać, zachowaj. I teraz tutaj wybieramy druk wysokiej jakości i save P D F.
Już mamy, już mamy zapisany swój plik, ten tutaj, który po prostu ten plik wysyłamy do drukarni. I to jest praktycznie wszystko, co musimy zrobić. Oni już nam to drukują na koszulkę, jaką sobie wybierzemy i to wszystko. Teraz jak zrobić wizualizację, jak ta koszulka mniej więcej będzie wyglądała. Otwieramy folder z mockupem i w tym przypadku akurat otwieramy plik P S D, który przedstawia przód koszulki, czyli front. Dobrze, jak obsłużyć ten mockup? Możemy sobie oczywiście tutaj dać jakieś tło ładne, żeby było widać. Tu jest miejsce na background, jest też podpisana tak ta warstwa. W tym folderze jest background, więc możemy sobie to wrzucić. Klikamy Enter i widzimy, że mamy fajne drewniane tło. Teraz jedna warstwa jest napisana Your Design Here, więc klikamy dwa razy na to okienko. Tutaj po prostu wrzucamy nasz, wrzucamy nasz projekt, który zrobiliśmy. Szukamy tego projektu. To jest ten. Ok, wrzucimy go w to mniej więcej miejsce wyznaczone przez prowadnicę. Enter. Wyłączymy tą warstwę, która tu była przykładowa. Klikamy zapisz, czyli kontrol S albo Command S. OK. I widzicie, że tak to wygląda jak tutaj. Możemy sobie tą wizualizację zapisać. Oczywiście możemy sobie zmienić kolor koszulki. Ja myślę, że na tym może troszeczkę jaśniejszy damy. Pokażę Wam, jak to się robi. Jest warstwa, która jest napisane Change T-shirt Color. Klikamy dwa razy na, ten, na tą miniaturkę, na kolor i zmieniamy sobie. Możemy troszkę jaśniejszy sobie dać. Widzicie, tak to, tak, tak to wygląda. Zależy na jakiej będziemy drukować, taką sobie zwizualizujemy. No i tą wizualizację oczywiście sobie możemy zapisać kontrol Shift S, zapisz jako jakiś J P G, żebyśmy mogli pokazać drukarni albo komuś, co, co chcemy, co chcemy osiągnąć. Dobrze, to wszystko, co dzisiaj Wam chciałem pokazać. Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie. Jeżeli chcecie, żebym pokazał Wam, jak zrobić taki nadruk samemu, a nie ściągać skądś, to oczywiście też dajcie znać. Wszystko Wam pokażę. Trzymajcie się, cześć.